Czasami trzeba doprowadzić światło tam, gdzie go nie ma.
I znów sytuacja życiowa stała się okazją, czy staje się okazją do tego, by powiedzieć coś o Bożym Słowie. Witam Was w kolejnej części Słowa o Słowie. Dziś oczywiście o świetle i o ciemności. Takim najbardziej znamienitym tekstem są słowa Pana Jezusa zapisane i przez świętego Mateusza, i przez świętego Łukasza. Światłem ciała jest oko. Jeśli więc twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie w świetle. Ewangeliści zapisali te słowa Jezusa, by pokazać, że światło to nic innego jak obraz Bożej łaski. I że dopóki mamy światło, dopóki chodzimy w świetle, wtedy nie możemy się potknąć. To też słowa Pana Jezusa. Wtedy nasze kroki są pewne. Zresztą każdy, kto usiłował chodzić w ciemnościach, tak jak my ostatnio do naszej kaplicy domowej, musiał wyciągnąć ręce, musiał się podpierać, musiał badać, czy wokół niego nie ma jakiejś przeszkody. Musiał ostrożnie stawiać kroki. Kiedy świeci światło, czujemy się pewni, czujemy się bezpieczni. Kiedy mamy w sobie Boże światło, kiedy mamy w sobie Bożą łaskę, wtedy też jesteśmy bezpieczni. Jesteśmy, po prostu możemy poruszać się nie po omacku, ale nasze decyzje, nasza wola, wszystko to, co czynimy w świetle Bożej łaski, jest dobre. I dalej Pan Jezus w tym fragmencie mówi, przestrzegając, jeśli więc światło, które jest w Tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Zachęta do tego, by troszczyć się o to światło, które Bóg w nas zapala. W czasie obrzędu Chrztu Świętego dzieci jest taki moment, kiedy przekazuje się zapaloną świecę rodzicom i chrzestnym. Ze słowami, aby troszczyli się o to światło wiary, które zapłonęło w duszy ich dziecka. Potem już każdy z nas osobiście musi się o to światło troszczyć. Jeśli tego zaniedbamy, to to, co miało być w nas światłością, staje się ciemnością, staje się złem, staje się grzechem. Dlatego Pan Jezus mówi, jakże wielka to ciemność, kiedy światło przestaje błyszczeć, kiedy światło przestaje świecić, kiedy światło staje się ciemnością. Troszczmy się o to, aby to światło, które jest w nas, które Bóg nam daje, nieustannie w nas płonęło.
Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza i zapraszam ponownie. Moi drodzy, seria Słowa o Słowie na chwilę, to znaczy na czas Adwentu, będzie przerwana. Pojawi się nowa seria codziennych rozważań na temat Adwentu. Zapowiedź tej serii gdzieś tutaj się pojawi. Mam nadzieję, że trafię. Pozdrawiam i do zobaczenia.